To zaprosiłam Was tutaj, ponieważ ostatnio dużo się wokół Was dzieje. Robicie dużo rzeczy i widać Was w paru miejscach. Ale chciałabym najpierw, żeby nasi widzowie, którzy Was nie znają, trochę Was poznali. Więc zaczęłabym od Waszego Facebooka, na którym napisaliście Join the Dark Side. I chciałabym wiedzieć, dlaczego uważacie siebie za ciemną stronę.
To wystarczy spojrzeć na nas. <laughs> Chyba. A tak to nie wiem, no chyba wszyscy jaramy się Gwiezdnymi Wojnami, to chyba tylko tyle ma.
To tylko tyle?
Tylko tyle ma w tym, tak. Ale tak to...
Tudzież jak to napisał pewien jarociński portal The Black Hearts, czyli mroczna strona randkowania.
Dlaczego gracie taką muzykę? Czemu gracie post-hardcore? Jeszcze mówicie, że z elementami rock'n'rolla. Czemu to gracie?
Jest.
To nie my mówimy, tak nas klasyfikują.
<laughs> Czemu my to gramy? Znaczy wiesz co, to chyba wychodzi z tego, że jakby wszyscy się wychowywali, każdy z nas się wychowywał w takim klimacie, w takiej muzyce, w takiej stylistyce i jakby to chyba tyle.
W lesie.
Ale że nie staramy się jakoś zamykać na konkretnie tylko na post-hardcore czy tam cokolwiek, jak to nazwijmy. Tylko...
Tak wychodzi, to jest tak naprawdę suma tego wszystkiego, co wszyscy słuchaliśmy i to jest...
Tak.
To, co gramy, jest efektem tego, co mamy w głowie i co nam przychodzi po prostu na próbie, żeby zagrać. No, nic więcej tutaj nie możemy dodać, no bo jesteśmy osłuchani z tym, co gramy. W zasadzie nie, inaczej. Jesteśmy osłuchani z kapelami, które próbujemy jakoś odzwierciedlić, a dodać do tego coś nowego. Dlatego post-hardcore z elementami rock'n'rolla jest dla nas czymś automatycznym, co po prostu wychodzi samo z siebie i nie chcemy kombinować więcej i to jest kwintesencja tego, co jest.
Dokładnie.
No. To jest The Black Hearts.
A to nie jest trochę tak, że zaczęliście grać hardcore, bo jest teraz po prostu na czasie? Jest teraz bardzo modny.
A my nie gramy hardcora.
No gracie post-hardcore, tak?
No tak, znaczy wiesz co, czy bardzo modne? Kurczę, no kurde, my, wiesz,
Progres.
No teraz się cały czas rozwija, tak?
tak, no jest, na pewno w Polsce jest coraz więcej tych zespołów tego typu,
Jest na fali.
Dopiero.
ale to jest chyba dopiero, nie? Bo chyba jakby ta muzyka istnieje dużo dłużej.
Ale właśnie liczyliście z tym na jakąś większą popularność po prostu?
Nie, wiesz co, znaczy zakładając band przede wszystkim nie liczyliśmy na żadną popularność, to jest po pierwsze na pewno i chyba bardziej nam zależy na tym, żeby po prostu grać, no chyba, że
Ja liczyłem.
<laughs> Właśnie.
ktoś tam liczył, Zależy nam bardziej na tym, żeby po prostu grać to, co lubimy, to, co czujemy i tyle. I mieć z tego fun cały czas. Graliśmy przed Gallows.
Największy sukces.
Bardzo fajnie.
Dla co po niektórych małe spełnienie marzeń. Na przykład dla mnie.
Tak. Dla mnie też przede wszystkim dlatego, że nowy wokalista... O, to jest chyba to co nas wszystkich łączy, Alexisonfire.
Alexisonfire.
To na
No.
Tak, no to jest
pewno.
To jest, dlatego dla mnie fajnie było zagrać przed jakby gościem, do którego słuchałem naprawdę od
wypadkowe.
Dla mnie było fajnie zagrać przed Gallows, bo nie ukrywam, że Gallows, Cancer Bats i może jeszcze dwie kapele zainspirowały mnie do tego, żeby łączyć muzę, żeby wklejać rock and roll do naszej muzyki.
gówniarza.
I tutaj tego nie ukrywam.
A czy uważacie, że wyróżniacie się na tle innych warszawskich kapel w waszym klimacie czymś?
Tak.
Trudno to stwierdzić, jest dużo fajnych kapel, naprawdę jest dużo fajnego grania.
Ale Alex twierdzi, że tak.
Tak, bo
Tak, bo śpiewamy, rzadko te kapele przede wszystkim śpiewają, znaczy no kurde, no okej, no pojaśnię, znaczy ja podchodzę do tego w ten sposób, na przykład już przez to, że się wychowywałem w tym, jakby w tej stylistyce, tak, w wcześniej wspomnianym hardkorze i nie wiem, jakiejś muzyce punkowej i tak dalej, to jakby znudziło mi się zupełnie darcie mordy, bo no darcie mordy jest okej, spoko, tak, to jest, ja bardzo lubię to, bardzo, ale to jest dodatek totalnie, to nie jest plan, no myślę, że jakby wokal jest na tyle ciekawym kolejnym instrumentem, dzięki któremu można przekazać bardzo fajne emocje, bardzo fajne dźwięki i to jest chyba dla mnie najfajniejsze to, co chcę jakby rozwijać w tym, a niekoniecznie iść w tą stronę ciężką, no bo tak naprawdę to w Polsce mamy bardzo dużo fajnych, ciężkich bandów, ale jakby brakuje tych takich z pogranicza, tak?
No to niech mówi. Śpiewamy, mów za siebie. Darcie mordy. To jest dodatek.